Kanały prywatne umożliwiają nam jako nauczycielom podzielenie całego zespołu klasowego na mniejsze grupy, na przykład grupy realizujące zespołowe projekty edukacyjne. U mnie w tej chwili w zespole Informatyka dwa tysiące dwadzieścia D Wierzbicki mamy cztery już utworzone tego typu grupy. Grupę projektową zero jeden, zero dwa, zero trzy oraz zero cztery. Chciałbym dodać kolejny kanał komunikacyjny dla grupy piątej. Dlaczego? Dlatego, że z każdym z tych kanałów związane są możliwości komunikacji pomiędzy jego członkami. Jeżeli do grupy projektowej numer zero jeden należy kilka osób, symbol kłódeczki mówi o tym, że tylko osoby przyporządkowane do tego kanału będą miały do niego dostęp. Reszta osób, które do kanału nie należą, nie będzie go nawet widziała na liście wszystkich kanałów stworzonych w ramach naszego zespołu. Natomiast w ramach takiego kanału, który na grupa uczniów widzi, ma dostęp do karty wpisy, gdzie może prowadzić dyskusję na przykład nad właśnie realizowanym projektem edukacyjnym. Ma dostęp standardowo do karty pliki, gdzie może współdzielić dokumenty i wspólnie nad nimi pracować. Jak również nauczyciel może dodać kolejne karty, na przykład karty do sekcji w notesie zajęć przeznaczonej do współpracy właśnie w ramach takiej grupy projektowej. Wszystkie te wpisy, dokumenty oraz notatki poczynione w notesie zajęć będą dostępne tylko dla członków przyporządkowanych do danego kanału prywatnego. Jak w takim razie taki kanał prywatny możemy utworzyć? W tym celu wybieramy przy nazwie naszego zespołu więcej opcji, czyli symbol trzech kropeczek. Następnie wybieramy opcję Dodaj kanał i wprowadzamy nazwę kanału prywatnego, który chcielibyśmy tworzyć. W moim przypadku będzie to nazwa Grupa Projektowa zero pięć. Po wpisaniu nazwy powinniśmy wybrać odpowiednie ustawienia prywatności. Zamiast kanału standardowego będziemy tworzyli kanał prywatny, dostępny tylko dla określonej grupy osób z naszego zespołu. Przechodzimy więc za pomocą przycisku Dalej i następnie powinniśmy dodać członków do kanału Grupa Projektowa zero pięć. W tym przypadku postępujemy podobnie jak podczas zakładania zespołu bądź modyfikowania członków zespołu, a mianowicie wyszukujemy za pomocą nazwy użytkownika, nazwy logowania, więc adresu e-mail, bądź grupy stworzonej przez administratora naszej usługi Office trzysta sześćdziesiąt pięć członków, których chcielibyśmy dodać. W moim przypadku będzie to Karolina, Żyrafa, Tomek Bóbr oraz Józef Wieloryb.
Po ich wyszukaniu i wybraniu mogę kliknąć na przycisku Dodaj, aby utworzyć kanał wraz z ich dodaniem jako uprawnionych członków. W tym momencie uczniowie otrzymują stosowne powiadomienie, jak również nazwa kanału prywatnego pojawia się na liście wszystkich kanałów, które widzą w ramach naszego zespołu. Należy pamiętać, że jeśli w naszym zespole są nauczyciele dodatkowi, na przykład nauczyciele wspomagający jego prowadzenie, na karcie nauczycieli powinniśmy ich również dodać do danego kanału prywatnego, aby mieli do niego dostęp, mogli się w tym kanale komunikować z uczniami do niego należącymi. Po dodaniu zarówno uczniów, jak i nauczycieli możemy wybrać przycisk Gotowe. Nowo utworzony kanał prywatny jest widoczny na mojej liście i oznaczony symbolem kłódeczki, aby zaznaczyć, że jest to kanał dostępny tylko dla części członków naszego zespołu. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w wykorzystaniu kanałów prywatnych, na przykład do pracy w podgrupach w ramach realizacji edukacyjnych projektów zespołowych przez naszych uczniów.